Cześć, dzisiaj Wam pokażę, jak ściągnąć boczek drzwi kierowcy w Passacie B pięć. Passat B pięć, Golf cztery to samo. Tu mamy na dole dwie śrubki na Torxa T dwadzieścia pięć. Teraz tutaj tą rączkę, co mamy, tu widzicie tą część wypinamy sobie. I teraz to musi nam stąd też wyskoczyć. Musicie uważać, żeby tego nie połamać. O, od tej strony w sumie lepiej podważyć. Od dołu sobie. Wypinamy sobie kostkę. Bierzemy wkrętak. I tu mamy też dwie śruby. Raz, a trzy. Raz, dwa, trzy. Wykręcamy te trzy śruby. Raz, dwa i trzecia. Już mamy śruby luźne. Tutaj mamy odkręcone i teraz musicie od dołu sobie, wy-, bo teraz ona już na kołkach siedzi, ten boczek. Tutaj wypinamy kołki. Tutaj też. I teraz też takim musicie troszkę odchylić, yy, dosyć yy, mocniejszym ruchem do góry. Widzicie, to siedzi na, na uszczelkach tutaj. I tu już zobaczcie, macie boczek ściągnięty. Wypinamy teraz wszystkie kostki. Ja już tego nie będę wypinał, bo ja już tutaj nic robić nie będę, mam zrobione. I tu jak już będziecie składali, nie wiem, czy to widać, jak założycie sobie linkę od drzwi, pamiętajcie, żeby ją tutaj dobrze zabezpieczyć. Bo jak nie zabezpieczycie, założycie boczek, będziecie chcieli otworzyć drzwi, oczywiście linka wam spadnie i nie otworzycie drzwi klamką. No i później sobie jak też składacie, to pa-, pamiętajcie o tych kostkach, żeby jak kostki odłączycie, podłączycie i do tego włącznika, żeby tutaj fajnie sobie kostkę wyprowadzić, żeby później nie trzeba było się męczyć w szukaniu tej kostki. No i dobra, w sumie to tyle. Dzięki za obejrzenie, cześć.